Kredyty, których nie dało się spłacić, czyli czym były kredyty Alicja? P K O B P dziesiątego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku wprowadził ofertę kredytu na cele mieszkaniowe z odroczoną spłatą należności. Jako zalety tego produktu P K O B P wskazywał, iż jest elastyczny, tani i dostępny, a broszura informacyjna sugerowała wysoką atrakcyjność tego kredytu. Teoretyczne założenia takiej umowy były proste. Klienci mieli spłacać niskie raty obejmujące jedynie część należnych odsetek, pozostałe odsetki były doliczane do kwoty kapitału podlegającego zwrotowi. W praktyce kredytobiorcy nie byli świadomi faktu, że comiesięczna spłata ich kredytu nie zmniejszała kapitału, ale była przeznaczona głównie na pokrycie odsetek. Bank wyznaczał minimalną kwotę do zapłaty, to sprawiało, że klienci opierali swoje płatności na tych sugerowanych kwotach, często nie pokrywając pełnej kwoty odsetek, więc spłata takiego kredytu była niemożliwa. Umowa takiego kredytu Alicja nie tylko nie prowadziła do spłaty zaciągniętego kredytu, ale do ciągłego wzrostu zadłużenia mimo dokonywania systematycznych spłat. Jeśli bank oszukał w taki sposób kogoś z Twoich bliskich, to na całe szczęście nadal może odzyskać swoje pieniądze. Jak? Wszystkie informacje masz w opisie.